Zastanawiałem się, czy robić ten materiał. Nie jest to najbardziej turystyczne miejsce w Polsce. Nie wiem, czy byłoby w pierwszej dziesiątce, nawet i w dwudziestce. Ale myślę, że wielu z Was możliwe, że nigdy tu nie było, albo kojarzą to miasto i region jedynie z kopalniami i ubóstwem. Uważam, że niesłusznie. Cały Śląsk na przełomie ostatnich lat stara się zmienić to wyobrażenie. Dużo nowych inwestycji, remontów i rewitalizacji sprawia, że dla mnie ciekawym było, jak to miasto zmieniło się od czasu, kiedy odwiedziłem je ostatnio, a było to dobrych parę lat temu. Panie i panowie, witamy w Katowicach.
Dzień dobry, piękni ludzie.
Wyobrażenie o Śląsku jest głęboko niesprawiedliwe. W ubiegłym wieku był to region, który był lokomotywą polskiej gospodarki, a w praktyce finansował nasz kraj. Z całej Polski zjeżdżali tu ludzie, bo wiedzieli, że praca w górnictwie, mimo że ryzykowna, przynosiła dobre pieniądze, możliwość otrzymania mieszkania i ogólnie skoku cywilizacyjnego dla wielu przyjeżdżających tu mieszkańców innych regionów Polski. Katowice są stolicą tej aglomeracji, która skupia, uwaga, 71 miast. Śląsk jest regionem o największej gęstości zaludnienia w Polsce. Mieszka tu prawie 2,5 miliona ludzi. Niestety transformacja ustrojowa w latach 90. odcisnęła bolesne piętno na mieszkańcach Śląska. Kopalnie przestały być opłacalne, a bezrobocie rosło. Mieszkańcy Katowic, jak i całego regionu próbują przywrócić Śląskowi dawny blask. W Katowicach spędzamy tylko jedną noc. Moim głównym celem był Nikiszowiec, kultowa dzielnica Katowic, która właśnie przeżywa swój renesans. Spacer w Katowicach zaczynamy od niedawno wyremontowanego rynku w Katowicach.
Miasto inwestuje w kulturę, odbywa się tu wiele wydarzeń muzycznych i sportowych. Podziwiamy Aleję Gwiazd Polskiej Siatkówki.
Bartosz Kurek, Bartosz Kwołek, Wojciech Drzyzga, Tomasz Swędrowski, Dorota Świniewicz, Paweł Zagumny, Małgorzata Dżinka, Paweł Papke.
Spacerujemy tu trochę, ale przyznam, że dla mnie priorytetem do zobaczenia był Nikiszowiec. Nikiszowiec to unikalna dzielnica w Katowicach, która zachowała wiele historycznego uroku. Warto tu przyjechać, aby zobaczyć charakterystyczną architekturę z czerwonej cegły, kamienice górnicze oraz poznać historię tego miejsca. Można także skosztować regionalnych potraw w miejscowych knajpkach. To fascynujące miejsce dla miłośników historii i kultury. Również dla ciekawych gwary śląskiej, która przez miejscowych jest traktowana jako odrębny język. Jeżeli znacie jakieś słowa po śląsku, napiszcie w komentarzach. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to dajcie suba jak najszybciej. Was nic to nie kosztuje, a mi pomaga się rozwijać. Nikiszowiec został wybudowany w latach 1908-1918 jako osiedle dla pracowników pobliskiej kopalni węgla kamiennego. To miejsce stanowiło przykład tzw. kolonii robotniczej z charakterystyczną architekturą. Nikiszowiec słynie z kamienic z czerwonej cegły, które tworzą zwartą zabudowę. Wysokie, piętrowe budynki zostały zaprojektowane w stylu neorenesansowym i neobarokowym. Osiedle zostało stworzone z myślą o zapewnieniu pracownikom kopalni komfortowych warunków życia. W jego centralnym punkcie znajduje się plac, który służył jako miejsce spotkań i rozrywki dla mieszkańców. Nikiszowiec jest ważnym elementem dziedzictwa kulturowego Śląska.
Dziś Nikiszowiec przyciąga zarówno turystów, którzy chcą poznać jego historię, jak i miłośników fotografii architektonicznej. W 2011 roku został wpisany na listę zabytków narodowych Polski. Można tu także odwiedzić muzeum poświęcone historii regionu oraz skosztować regionalnych potraw w knajpkach serwujących śląskie specjały. My śląskie specjały próbowaliśmy w naszym hotelu, natomiast w samych Katowicach jedliśmy głównie kuchnię azjatycką. Oto gdzie jedliśmy. W Oh My Ramen jedliśmy pierożki i ramen. Tutaj jedliśmy sushi. A w browarze Mariackim wieczorkiem wypiliśmy piwo z tapasami.
Aha, jeśli macie ochotę na jagodziankę, to nie w sieciówce Lajkonik. Jagodzianka za 10 zł, ale niestety bez rewelacji. Opuszczam Katowice, trzymam kciuki za to miasto i cały region. Mamy w Polsce taką różnorodność, że warto to doceniać i odkrywać. A wy? Byliście kiedyś w Katowicach? Dajcie znać w komentarzach, które miejsca was tu zauroczyły. Mariacka, Spodek, a może właśnie Nikiszowiec?